Cześć, z tej strony Hexagon i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I jest ze mną dzisiaj Dromix.
Siema, siema.
No i dzisiaj zagramy jeden versus jeden na boksach. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się spodobają. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jeżeli chcecie rewanż, to oczywiście łapkujcie. A tak generalnie to jeżeli chcecie też wystąpić w serii, to piszcie w komentarzach one v one box. Kurde.
Where are you? Ej.
Ale się tu pobudowało.
Ile masz na arenie?
No ale nie, no nie za dużo, bo gram trzy dni w tej chwili. Ale mam coś ponad prawie dwa tysiące. Czekaj jeszcze chwilę, bo mi reklama jakaś durna wyskoczyła. Okej, no dobra. Aha, jeszcze jedna. To jest przechlapane. Aha. Dobra, już. Jestem gotowy. Hop.
What jak ty tu weszłeś?
Nice. No tak, jakoś się udało. A ty jesteś mega spocony, nie?
<laughs> Na padzie gram.
To nice.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Aj kurde. A tak generalnie zdziwiłeś się, że y, to był Jacob? Nie, ty chyba coś podejrzewałeś od początku, że to był Jacob, nie?
Ja tak na początku takie Jacob albo Mongraal będzie.
Aj kurde, lepszy. Nice, mamy dwa do zera. A wy teraz piszcie w komentarzach, y, jaki wynik obstawiacie.
dwa do zera dokładnie.
Czy to chyba powinniście napisać dziesięć zero, ale... Taka sugestia po prostu.
Dobra, dobra.
Jedyną moją mocną stroną to są pompy za dwieście. A jej, mi się udało zabić Evrona.
To git. Ale Evron nie wiem, czy taki dobry jest.
Ale to było w szóstym sezonie. Golfowe gniazdko wtedy. O nie. Kurde, kurde, ale... Ni- nic nie widzę totalnie. O kurde, ale... Co jest? Dobra. No co?
Ogólnie to na gipsie jeszcze gram, mam gips na ręce. <laughs> Więc no. Bym trochę lepiej grał.
A co się stało podczas koronaferii?
No, ogółem to ten. Na piłce nożnej tam chłop mi kopnął trochę nijak i no, tak wyszło.
Aha, czyli ty grasz w piłkę nożną?
Tak już to wyszło.
Ja też gram.
No i gitara.
Kurde. Się nic nie da zrobić. No co jest?
Jak ty, nie, jak ty tego nie trafiłeś?
Gość wszystko podmienia.
To wiesz, może o giftach zagramy. <laughs>
Nie, nie.
Lepiej nie, co nie? Lepiej się nie ryzykuj.
Podziękuję, bo zbankrutuję.
No, dobra, dobra.
Jeszcze jak zażyczysz jakiegoś skina za dwa tysiące, to ja sam, wiesz, nigdy nie kupowałem sobie takich.
<clears throat> Nie no, chłop.
Tylko zawsze karnetówkami grałem. Co?
A ty na czym grasz na padzie? E, na tym? Klawie?
Mhm, na klawie.
I teraz arenki cisnąłem. Ogólnie zarobiłem sobie pięćset punktów. Na, na duo supporter.
A ty masz czempiona?
A, champion.
O kurde, no co jest? To nie mój poziom jest. To jest coś w ogóle jakieś... No co jest? Nie, nie nadążam totalnie.
Mój pad też nie. Moja ręka też nie.
To się chyba nawet rewanżu nie opłaca nagrywać.
A, możliwe. Nie, w sumie nie wiem.
Chyba nakręconych lepszy jesteś.
Rewa. Możliwe.
Ja liczyłem, że tutaj zaskoczę cię na boksach, a tutaj kurde za mocno.
Eee. Czekaj, czekaj, zrobię ci dwieście, dwieście I Q, chcesz? Czekaj.
No dawaj.
Kurde, nie udało się. Jej.
Proszę pana, dziesięć H P.
A jak?
Jest.
Ajajaj.
Jeden punkt, cieszę się.
Ajajaj.
A czy i tak już nie mam szans wygrać, nie? Ale po prostu czuję się spełniony, jak ci zabrałem jednego punkta.
Honorowego masz.
No.
sześć jeden jest, tak? Do ilu gramy?
Do dziesięciu. Tak jak te rundy pokazują.
Do dziesięciu. Night. Cent. Jej.
Za trzydzieści. Pozdrawiam.
Za dziewięćdziesiąt.
O! Mleczko tutaj.
M K player widzę.
O kurde, ale misa miałem. Siema.
Ojej.
Nie, ja myślę, że to będzie za dwieście, o kurde. Dobra, mam przypał. Cały czas misuję, nie wiadomo dlaczego.
Me too, me too.
Za czterdzieści, ale M K już poszło.
O nie! Ale porobił pięknie. siedem jeden, no.
siedem jeden, dokładnie.
No to nieźle. Oczywiście link do kanału Dromixa macie w opisie, ale trochę zwarzywiłem, dlatego że powinienem to powiedzieć od razu.
<laughs> Dobra, dobra.
Ale oczywiście to tylko dla tych widzów, co zostają na później. Dromix też więcej subów ode mnie jakoś masakrycznie nie może mieć. <laughs> A ma.
What?
O! O nie, o nie.
What the?
Dobra. No kurde, ulecz się teraz, no. No nie wierzę w to, no.
No jak?
O nie. Jeszcze rybę zjadł. O kurde, jeszcze to żółte, no. O nie, dobra. Brawo.
Brawo, ja, brawo, ty.
A, a, a ty miałeś mało strasznie.
<laughs> Wszystko brawo.
A potem się uleczyłeś. Ile...
No nie miałem dużo.
A ile ty dostajesz? sto dziewięćdziesiąt?
Nie wiem, możliwe. Ja tak nie patrzę, tak bardziej pod uleczenie od razu poszłem. Od razu poszłem się uleczyć. Ja pierdolę!
Ojejku, <laughs> nawet L dwa nie pomaga.
No ja nie mam mocnego. Tak już życie jest. O kurczę.
Czemu nie masz mocnego? Ja jak gram na padzie, to tylko gram na L dwa. Mam nadzieję, że się nie leczyłeś, kolego.
A akurat się leczyłem.
Jak ja to zmisowałem znowu? Kurde. Kurde. No nie, no dobra, to jest, to jest przegrana. Co? Ty to podmieniłeś? Serio? Pa teraz. dwieście I Q. I pa. No co? Jest. Ale tak zbociłem, bo mi pompa znowu nie szczeliła.
Nie, sklepu chciałem.
No to co?
Oj, chciałem sklepa.
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.
Ile jest?
Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na kanał Dromixa, tam naprawdę bardzo dobre montaże i filmy robi. A ja już się z wami żegnam. Siemka!